Dobra, idziemy spać. To jest mój w ogóle świat, dlatego nie pojawiły się odcinki, dlatego że po prostu nagrywałem, Boże, grałem sobie i chciałem nagrać dla was ten odcinek, więc idziemy i pierwszy 100. dzień i od tego 100. dnia zaczniemy nagrywać odcinki. Proszę, dzień 100, 100 dni. Przy okazji witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Mr. Steve, a dzisiaj chciałem wam pokazać, co zrobiłem przez 100 dni grania w Minecraft na tym świecie. Ogólnie. Proszę, mamy tutaj nasze łóżka. Łóżka będą potrzebne nam do netheru, bo będziemy kopać sobie netherite łóżkami, bo po prostu jest to najszybsze. Mamy tutaj pole pszenicy, mamy tutaj farmę owiec, z których brałem wełnę na łóżka. Tu mamy skrzynki, w których mamy straszny bałagan. Mamy tutaj farmę trzciny cukrowej. Zużyłem trochę wełny w sumie. Mamy tutaj plan na magazyn. To będzie kilkupiętrowy, więc to będzie akurat ciekawe. To jest jeszcze nieskończone, ale to będzie domek w skale. Tutaj. Wygląda trochę jak buzia, ale tu pomiędzy będą drzwi i obok tego będą okna. Tutaj będzie totem of undying, czy jakoś tak, czy totem nieśmiertelności, o. Którego robię z bloków złota, bo jestem koksem. Tu są te, tu jest beton, ogólnie to nie będzie jakieś nie wiadomo jakie. Mamy tutaj naszą farmę bambusów, którą niedawno skopałem na patyki. Tutaj mamy utleniarkę miedzi, więc każdą tutaj miedź przełożę ten. Zaś nie działa, my musimy zrobić tak, żeby była całkowicie zielona. Wtedy ją sobie zostawimy. Tutaj też nam się miedź tego, o, patrzcie. My musimy znaleźć takie te. Zrobiłem sobie dwa nederytowe kilofy. Więc to jest całkiem dobry wynik. Chociaż mógł być lepszy, to jeden netherite scarab, który mi brakował, znalazłem znalazłem w bastionie, który był serio bardzo blisko mojego domku. Tylko to taki uszkodzony. Tu jest wieża widokowa, której jeszcze nie skończyłem, bo mi się skończył to coś. To jest granit. Tu robimy YouTube. YouTube to jest taki projekt, w którym będziemy kopać dirt i uzupełniać go i każdy jeden poziom, to jest na razie 5 poziomów, bo zacząłem gdzieś od tego poziomu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i to jest szósty, bo był kolejny. I chcę tyle, ile mam subskrypcji, to tyle chcę poziomów, dopóki nie dojdziemy do maksa. Mamy tutaj wykopany też chunk, cały, dlatego że tutaj mamy ten, mamy tutaj No, jak to się nazywa? Mamy tutaj ten. Tu będzie mob grinder. Więc w sumie od tego się możemy zacząć. Bo to tak czy chcemy, czy nie chcemy, musimy zrobić. Kolejną rzeczą, którą tutaj zrobiliśmy, to dostaliśmy się do endu, zabiłem tutaj smoka kresu, zdobyłem jedną elytrę, którą już rozwaliłem i teraz czekam na te latawce, co będą mi tutaj tentegować, czyli najprawdopodobniej będę musiał robić po prostu AFK i będę tutaj siedzieć i czekać. Więc to jest mój ten. I to w sumie na razie tyle, ale będzie tego więcej. Więc tam coś mi się spacja wyłączyła. Więc tu mamy ten. No i patrzcie, już wykopaliśmy stack. To mamy nasz netheritowy blok. Uważam, że to jest serio flex. Potrzebuję do niego tylko mending, a mamy 2031 użyć. Do tego mamy bardzo fajnie zrobiony ten, bardzo ładnie tutaj wylewelowany, a to przez książki, które znalazłem. Włączył mi się telefon w ogóle. Nie wiem w sumie czemu. O, już się zgasił. A, ktoś mi dryndał. Dobra. Więc to w sumie tyle. No, chciałem wam to po prostu tylko tak przedstawić wszystko. No, widzicie, że no to nie jest może jakiś najlepszy wynik. Włączyłem sobie tylko ten, żeby mi trzymało ten, więc jak się spalę albo umrę, to nic mi się nie stanie. Bo będę trzymać sobie tutaj mam keep inventory włączone, dlatego że jestem nubkiem i nie chcę umrzeć. Wykopałem jeden blok złota z bastionu. Zrobiłem sobie piec hutniczy, który mi się przefajcza tutaj. Teraz znalazłem jeden blok rudy żelaza w okolicy tego. Mamy tutaj właśnie nasze te, mamy prawie 30 bloków złota, bo bardzo długo były w kopalni i w neterze. No tu mamy straszny bałagan, nad którym na pewno się zajmiemy. I od tego setnego dnia już będę wam nagrywać, więc to są takie... Tutaj mamy wszystko zrobione ładnie. Więc jak chcecie, to ten. No i tu jeszcze zrobiłem most, który jakiś tak dziwnie mi wyszedł. Ale wydaje mi się, że ładnie. Zrobiłem dwa szlaki. Jeden do takiej fajnej tego cave'a takiego z Z gliną, z tymi listkami, ogólnie taka ciekawe miejsce, więc to w sumie wszystko i na razie to tutaj idziemy na górę i żeby wam udowodnić, że mam ten, że tutaj mamy, no, że mamy keep inventory, no to wchodzimy na samą górę i chcę wam tutaj udowodnić, że no, że możemy tutaj wejść i możemy tutaj tu, o! No i tak wygląda mniej więcej z góry nasza baza. No, to jest na razie ten, to wygląda trochę jak strzałka w sumie, ale to nie jest strzałka. Tutaj mamy ten, to będzie wszystko tu. Zamierzam tu wszystko zrobić coś. Na pewno chciałbym się dostać tutaj, zrobić mapę i się dostać do tego, no, muszę się dostać do jakiejś wioski, bo na razie nie znalazłem żadnej wioski. To jest dość smutne, więc o, właśnie mam jedną utlenioną miedź. I tu wam pokazać, proszę, odrodzenie. No i mamy tutaj. Więc jak widzicie, mamy serio całkiem w sumie spoko to jest zrobione, więc to byłby taki po prostu krótki odcinek. Na pewno jutro pojawi się odcinek, bo zacznę nagrywać. Na pewno do końca wakacji powinienem nagrywać. Może kilka dni przed końcem wakacji skończę, dlatego że muszę też, wiecie, ja jadę do Gruzji bodajże kilka dni przed końcem wakacji, więc jak będzie szkoła, to mnie nie będzie, więc całkiem miło. Więc tutaj ja się z wami żegnam i cześć.